A czy ja mogę przejść przez to, patrz. Ja mogę przełazić! Suzy, co? Blasta dostał! W łeb. Dostał blasta w łeb. O, i on teraz nie wie, co ma zrobić, nie? Jestem! <laughs> O. No, siemanko, uszanowanko, z tej strony mi. And welcome back to Baldi's Basics, but you're null. Null, czyli boss końcowy w Baldi's Basics i najprawdopodobniej jest to Mythman, czyli twórca gry Baldi, bo on jest tylko w t-shircie i tylko ma kontury głowy, nie? I dzisiaj my sobie nim pogramy, bo to jest taki mod, gdzie my gramy jako boss przeciwko Baldi i przeciwko całej szkole, ale my tak czy siak musimy zbierać te wszystkie notatki i uciec z tej szkoły. Moi drodzy, znacie deala, tak? Jeżeli chcecie, abym dalej nagrywał Baldi's Basics, dajcie znać koniecznie w komentarzach, pisząc hashtag 0. A ja również być może zaserduszkuję twój komentarz i pojawi on się na odcinku. Dziękuję ci bardzo serdecznie, Filip Kaperski oraz Lila, za te trzy piękne fanarty, bądź też memy. Pozdrawiam! No a teraz... Oj, Baldi, w końcu masz przechlapane! Lecimy z tym, bebe!
Juniorku Bosiatorku, w końcu możesz się znęcać nad Baldim, po tylu latach dalej ci masuje plecki lol.
Dobrze, moi drodzy, ja klikam Options, ponieważ twórca tej gry Kuba 8, Kuba 6, Kuba 6 plus, w ogóle wydaje mi się, że on już stworzył jakiegoś moda i chyba go nagrywałem. Napisał: YouTubers please check controls before playing, czyli musimy sprawdzić, jak się w tą grę gra. A Kubuś, z tego, co mi się wydaje, to patrzcie, ile on ma modów. Johnny's Supermarket, Staldi's Dump House? Oh, ale wydaje mi się, że coś już tutaj graliśmy. Tak mi się przynajmniej wydaje. Kubuś, jeżeli to oglądasz, pozdrawiam cię bardzo serdecznie. Klikam Options, Turn Sensitivity, dobra, Controls. Controls, WSAD Move, Look around, left click, pick up objects, right click, use selected item, scroll wheel, to znamy, shift, run, spacebar, Z activates alone ability, czyli mamy jakieś tutaj alone, czyli chyba będziemy samemu w tej gierce, X blast ability, C speed boost, czyli szybko biegamy, put down the balloon i check powers. Okej, dobra. Moi drodzy, ja klikam play i mamy dwie gry. Story mode, nie ma endless mode, jest boss mode. Ja klikam story.
Oh, hi there.
Jesteśmy strasznie wysocy. Moi drodzy, zobaczcie, jacy my jesteśmy wysocy, no bo null w sumie jest wysoki. Wydaje mi się, że zahaczymy głową o ten napis exit. Niestety nie. No siema. Ale ty nic więcej do mnie nie powiesz? Nie boisz się mnie? Nie boi...
Okej, czyli null robi takie odgłosy. Czekajcie, bo E, jak kliknę E, to mamy powers. I mamy tak, alone, jak nacisnę Z, <laughs> to Baldi znika. Blast. Mamy blast. Okej, widzę na rysunku.
Oh, hi there.
Aha, i to trwa teraz 60 sekund. Czyli ja byłem alone, czyli samemu byliśmy przez jakieś 10 sekund i teraz 60 sekund muszę poczekać, aż znowu mi się to wczyta. Mamy blast, czyli X, naciskam. Z racji tego, iż teraz Baldi jest tak jakby tutaj wciśnięty w tą podłogę, to on się nie odrzucił, ale wydaje mi się, że my go odrzucimy i wszystkich wokół, którzy się obok nas znajdują. I to ma cooldown 80 sekund. Mamy też speed boosta, patrzcie, czekaj, czekaj. W ogóle fajną minę ma Baldi, nie? Okej, dobra, szybciej biegamy. Nie wiem przez ile. Wydaje mi się, że też przez około 10 sekund czy coś takiego. Speed... A i to już się skończyło, czyli rzeczywiście to ma jakieś 10 sekund. Powinniśmy teraz chyba poczekać, aż nam się naładują też znowu te powersy, ale wydaje mi się, że sobie po prostu tak pogramy, nie? Ja biorę numer 9 i tak, cyk, proszę bardzo, mamy notatnik. You're doing fantastic. No to daj mi quarter, daj mi tutaj pieniążek, 25 centów, nie dajesz mi? Okej, no dobra, 6 minus 4 to jest nic innego jak... Gdzie jest dwójka? Tu jest dwójka. Okej, cyk, pyk, dobra, mamy. A i on teraz mnie będzie gonić, nie? Dobra, mamy... Czy Principal mnie teraz złapie? Nie, Principal mnie nie łapie, ale moi drodzy, my na razie się tutaj spieszyć nie musimy, bo i tak mamy jakieś tutaj powersy. Idzie tam Suzy. Na szczęście mnie nie zauważyła, bo ona się chyba też również mnie... Czemu to ma w ogóle taką grafikę dziwną?
Juniorski, czy jesteś Sigma Skibidi?
No chyba tak, nie? Od Alan Gamer. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, aby Shrek bądź też Elza powiedzieli. Być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. Ja tam nic nie widzę, co się dzieje. Czekaj, nie chcę stąd wyjść, ale tu jest strasznie jakaś słaba grafika. Wydaje mi się, że ja coś źle ustawiłem. Dlatego mamy takiego ala Minecrafta, nie? Ale no dobra, co my tutaj mamy? 5 minus 6 to jest nic innego jak czwóreczka. Nie wiem, gdzie jest czwórka, chyba nie ma tego balona. Ty no nie ma 4. Ty no nie ma 4, no co ja mam zrobić? No jest 5, 1, 7, 3, 6, 9, gdzieś popłynęło? Poleciało, to chyba poleciało do innego pokoju! Czekaj, bo ja muszę teraz tutaj zobaczyć powers i mam tak, blast, patrz. A, rzeczywiście go kopło! Czyli on tak daleko poleciał. No dobra, ale tak czy siak musimy zapamiętać, że my tam potrzebujemy numer 4, jak sami widzieliście, ale... A mogę wziąć stąd balon? A, weźmiemy sobie stąd balon. Nie mogę stąd wziąć balona. Ale tu jest dwójka. On to jest wszystko zbugowane w ogóle. Widzieliście, jak te balony się ruszają dziwnie? Dobra, odkładamy tutaj. Mamy kolejny notatnik wzięty, także jest spoko. Ale jak sami widzieliście, no nie możemy wyciągnąć... Jakie piksele, zobaczcie. To nie jest to, że ja nagrywam, bądź też wrzucam ten odcinek ze słabą jakością grafiki, tylko to po prostu tak...
Daj se spokój, first prize! Pojechał.
15 seconds. Detention for you. When will you learn?
Dziewiątka tu lata, nie ma... Jest czwórka, patrz, tu się pojawiła czwórka. Ja muszę jakoś tą czwórkę wziąć i ją zabrać gdzieś indziej, bo ona się zbugowała. Ona... A czy ja mogę przejść przez to, patrz. Ja mogę przełazić! Widziałeś? Czyli my mamy... Naprawdę mamy special ability, tylko najgorsze jest to, że Baldi już tutaj gdzieś bardzo blisko mnie jest. Mamy już prawie wszystko załadowane na maksa, także ja sobie pozwolę przejść tu. I tutaj mamy, czekaj, czekaj, czekaj. 2 plus 6 to jest 8. 8! Dawaj! On już tu jest, nie? Good one. On się cieszy. On się cieszy. On mi kawałek daje czasu na to, abym ja mógł pomyśleć, albo raczej, żeby on mógł pomyśleć. Najgorsze jest to, że mamy 9 notatników do zebrania. Dwójka, dawaj mi dwójkę, dawaj mi dwójkę! Okej, mamy dwójeczkę.
You're doing fantastic.
Testy. Tam jest 6. Znaczy, tam jest kolejne. Dobra, Baldi tutaj idzie. Ja sobie mogę sprawdzić. Alone mogę jakby co załączyć, ale ja chyba jakiegoś blasta za chwileczkę użyję. 7 plus 2 to jest 9. Mamy też quarter. Idzie Suzy, idzie Suzy, so... Blasta dostał! W łeb. Dostał blasta w łeb. Oh my God! No przecież on dostał blasta! Czemu on się tutaj pojawił? A czekaj, ja muszę tą grafikę zmienić, poczekaj. Ty, nie da się grafiki zmienić, tu są tylko takie te rzeczy. Na controls też nic nie ma. Ale dziwne, dlaczego ja mam taką grafikę, to nie mam żadnego pojęcia. W każdym bądź razie, moi drodzy, lecimy jeszcze raz.
Oh, hi there.
Mamy tutaj tak. 6, bo i tak mi się jeden balon zbugował.
I can't believe it.
Dobra.
You're incredible.
Testy. Incredible. 7. Jest 7, tu mamy 7. Okej, i on już za mną leci, nie? On już za mną leci. On już normalnie za mną leci. Ja na razie tutaj nie chcę za bardzo biegać, bo ja wiem, że gdzieś tutaj się może Principal za chwileczkę pojawić, ale my sobie pobiegniemy. W ogóle my jako NULL, jako boss tej szkoły, jako główny boss tej szkoły, po prostu uciekamy przed Baldim. To jest po prostu niemożliwe. A ja jestem ciekaw... No, NULL ma takie dziwne odgłosy w ogóle, nie? Ale na spokojnie chyba uda nam się tutaj przejść i mamy tak. 9. Dziewiątka uciekła, bo ja muszę stąd przejść. Good one. I tu mamy kolejne od razu, patrz. Widziałeś? 6. Dawaj mi 6! Okej. Good one. Czy ja to podniosłem? Chyba tak. Lecimy. Baby, lecimy. On chyba gdzieś tam chciał iść. <laughs> Ale ja sobie przeszedłem po prostu przez ten. Przez szybę. Mogę użyć tego blasta? Pa, blast. No nie jest teraz na samym końcu. To jest coś podobnego do Bisody, jakbyście sami zauważyli. Ale jakbyście, przepraszam, że sami zauważyli, ale razem ze mną zauważyli. Nieważne, ja po prostu tutaj chcę już uciec, no, przed tym Baldim.
I can't believe it.
No, mamy już 5!
You're incredible.
Mamy już 5, także na spokojnie. Miejmy nadzieję, że tutaj za chwileczkę Suzy nie przyjdzie. Zauważcie w ogóle, że w tej grze jest teraz o wiele mniej przedmiotów, niżeli to ustawa przewiduje. Jest tego o wiele mniej. I wydaje mi się, że już chyba...
I jeszcze tu ten, nie? Jak Baldi do mnie przyjdzie, null skacze. Jak Baldi do mnie przyjdzie, to ja załączę Alone. Ale weźmiemy Bisodę jeszcze jakby co. Bisoda też się przyda. Czekaj, Alone. Dobra, zrobiłem Alone. Ja nie wiem, gdzie on się pojawi. Jeden. Jeden! Daj mi ten balon jeden, no człowieku. On gdzieś się pojawił bardzo blisko mnie. Blasta jeszcze nie mogę użyć. Użyjemy speeda. 5, 5, 5, dawaj szybko 5, bo Baldi już tu idzie, no. Dawaj szybko, szybko. I kupujemy tutaj bisody, patrz. Nie! Nara. Uciekamy. Mam nadzieję, że tutaj nie będzie no running in the hall. Uciekamy przed nim, patrzcie, ja wiem, co ja zrobię. A ja już tutaj zdobyłem ten notatnik. Ja muszę iść blisko tej naszej klasy, ale wiecie, co ja zrobię? Ja mam tak, ja sobie teraz zbieram powery, nie? Alone, mamy już blasta, speed boost jakby co mi się ładuje i ja chcę teraz zrobić coś takiego, że ja po prostu sobie poczekam na Baldiego, aż on... Nie idzie za mną. On chyba za mną nie idzie. On powinien... Dobra, on jednak tu jest, nie? Tylko on jest w tak słabej rozdzielczości, że zobaczcie jego oczka. Sweeping tam, jak sweep, sweep, sweep tutaj przyjeżdża, to ja sobie pozwolę... On go wziął. On go wziął, <laughs> on go wziął. Ja słyszę, że on go wziął. Bo ja chciałem wyjść tędy przez okno. Ale czy Baldi może teraz tędy przejść przez okno i Bully naprawdę mnie będzie bulić? O nie. Jedzie Baldi! My God, oh my god. Załączam Alone. On się za chwilę tu pojawi. 7. 7. Daj mi to 7, człowieku, patrz, to nie działa.
I can't believe it. You're incredible.
Okej, czek. Speeda. Nie! Nie ma szans!
I'm gonna take a game. I'll take that.
Nie no!
It's mine now.
Zabrał coś ode mnie. It's mine, no, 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 no. Nie, jeszcze ten! Zanim się on się odwróci, to ja muszę tak zrobić. Dobra, jest git. I chyba tu jest ostatni, tu.
Juniorski, lubisz kebaby?
Wege. Od Snowy Fox. Pisz teraz koniecznie w komentarzu, co ty chcesz, aby Shrek bądź też Elza powiedzieli, a być może jutro twój zwrot pojawi się na odcinku. No. Ciekawe, czy może przejść. Jestem ciekaw, czy Baldi może przejść przez okno. Jak ja już je Nie, nie może. Więc jest git. O, patrz. Widzisz? I on nie wie, co ma zrobić. Ja chyba szybko zdążę. Czwórkę będę potrzebował, jakby co. Ja sobie przejdę tutaj. On zaś nie wie, co ma zrobić. Quarter by mi się przydał. Ja tak też mogę...
Dobra, on chyba wraca, nie? Mogę blasta jakby co użyć, ale ja bym wolał sobie też załadować wszystkie moje powersy. Co tam się dzieje? On gdzieś poszedł, on nie wie, gdzie ja jestem. On poszedł. Okej, on poszedł. Ja sobie wezmę na spokojnie, patrzcie, jeszcze weźmiemy sobie tutaj tego nie nula, tylko to. O, jaka tu jest szkoła. No nie wiem w ogóle, co tam jest, nie? Mamy to i teraz patrz, na spokojnie muszę dźwignąć czwóreczkę. On nie wie, gdzie ja. Nie, dwójkę! Gdzie jest dwójka? Nie, dobra, jest, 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 jest. Mamy wszystko. Baldi się pojawił.
Congratulations, you found all
Notebooks. Notebooks!
Now all you need to
Do is.
find a way out before I catch you.
Na pewno nie. Na pewno nie. Czekaj, bo ja na razie tutaj nie biegam. On jest chyba za mną. Tu jest principal. Jakby co to Dobra. Patrzcie, bo ja już mam. On mnie chyba nie zauważył, prawda? Dobra, tam jest O nie, o nie! Dobra, on wziął to, bo ja potrzebuję bisodę. Nie! No jakie no running in the halls? Alone. Alone załączyłem, jest git. Bierzemy tutaj Zesty Flower i lecimy, nie? Jeszcze mamy jakby co blasta. Jeszcze mamy blasta. Ja się patrzę do tyłu, czy przypadkiem nie biegnie za mną. Principal leci za mną, ale ja zdążę uciec jako null. Wow. Udało mi się przejść Baldiego. Po raz pierwszy, ale czekajcie, bo tam było jeszcze coś jednego, że mogliśmy załączyć boss mode. Patrzcie, jesteśmy. Klikam play, boss mode. A i my teraz gramy jako boss, rzeczywiście. Okej, i my teraz najprawdopodobniej będziemy musieli gonić playersa, nawet mamy explain to player, czyli wytłumacz graczowi to, że nie powinien tutaj być. A my gramy jako właśnie taki gracz, jesteśmy bardzo malutcy i on gdzieś będzie teraz przede mną uciekać i najprawdopodobniej będzie rzucać we mnie bananami czy czymkolwiek, ale on najprawdopodobniej też będzie miał nieskończonego speeda, no bo przecież tak dokładnie rzuca we mnie. Catch the player! Oh my god, patrz, patrz go, nie? Już go złapałem, patrz. No, złapałem już go! O, dostałem czymś, nie? Ja czymś, on rzuca we mnie co chwilę jakimiś krzesłami. Za chwilę się krzesło. Nie, tutaj się memy powinny pojawić, nie? Dojejku! No nie, dlaczego cały czas będzie we mnie rzucać? Ja go w ogóle nie złapię, ale ja już przecież go dotknąłem prawie, nie? Może zrobimy tak, że ja patrz, tu będę leciał, on za chwileczkę rzuci we mnie znowu jakimś krzesłem, najprawdopodobniej tam jest, w rogu, widzisz? O, i on teraz nie wie, co ma zrobić, nie? Jestem! <laughs> Null złapał playersa i to ja byłem tym nulem! Dobrze, moi drodzy, ja sobie pozwolę skończyć w tym miejscu. Mam nadzieję, że wam się ten odcinek z Baldi's Basics But You're Null podobał. Jeżeli nie, zaproszę cię do innych moich produkcji. Mam nadzieję, że zostajesz na dłużej. No i dzięki, że komentujesz, dzięki, że subskrybujesz. No i widzę cię w następnym video. Na razie, dzięki, cześć!